Mam państwo pomysł dla pana. Jaki? Może popracujemy, bo już barona nie chcę mieć barona w drużynie, więc może ty się do mnie dołączysz. Ja też z chęcią się dołączę. Trzeba mobilizować przecież rzeczy. No, to prawda, że trzeba mobilizować rzeczy do działania. Rozumiem. No to co robimy na początek naszej współpracy? Nie wiem. Kompletnie nie wiem.